O Boże, co tak spami? Hejka.
Siemka. Ogólnie Sara to jest. U mnie nocka na ulicy Kropka Skibidi 8 o godzinie 19.
Dobra, to idę się szykować.
Ja też.
Dobra, pa.
Okej, trzeba się ubrać. Muszę wyglądać olśniewająco. OMG, prześlicznie. Dobra, schodzę do salonu, bo jeszcze tylko 30 minut do 19. Boże, co ty tu robisz?
Miałem się spytać o to samo.
No to ja tu dot mieszkam, a ty?
Jestem najlepszym przyjacielem Dotka Maxa. Miałem tu przyjść i mieliśmy razem pojechać.
Dobra, chodźcie do auta.
Okej.
Dobra, jesteśmy.